Ostatnie nasze spotkanie. Adwent, jak mówiłem, jest przygotowaniem na spotkanie z Chrystusem. Kościół dzieli Adwent na dwa okresy. Pierwszy jest przygotowanie na przyjście Chrystusa powtórne, na paruzję, o ile jeszcze ktoś w ogóle wierzy w te rzeczy. Drugi natomiast okres to jest to, że przygotowanie do świąt Bożego Narodzenia. I chcę Ci powiedzieć dzisiaj w tym naszym ostatnim spotkaniu, jak będzie wyglądała Twoja śmierć. Bo to jest najważniejszy moment naszego życia. Nie ma ważniejszego momentu. Ani habilitacja, ani profesura, ani doktorat. Nic nie jest ważniejsze, tylko ten ostatni moment Twojego życia, czyli Twoja śmierć. Zobacz, że po śmierci idziemy, jak mówi Kościół, idziemy na sąd. A więc jak, jak, jak wygląda sąd? Sąd, w, sędzie, w sądzie kto pracuje? Sędzia, oskarżyciel, obrońca. No ława przysięgłych to już podciągamy pod sędziego. Później jest oskarżony i świadkowie. To są wszystkie osoby, które są w sądzie. I teraz zobacz. Umrzesz, pójdziesz do takiej sali kinowej, pięknie, yy, z pięknymi krzesłami i usiądziesz tutaj ty na krześle, po lewej twojej stronie usiądzie twoja żona, twoje dzieci, wnuki i nie wiem kto jeszcze. Po prawej stronie usiądzie twoja kochanka, później druga kochanka. Twoja żona może pierwszy raz w życiu zobaczy twoją kochankę i powie, o, dziwię się, że to ty. I może pierwszy raz się poznają. I tobie się zacznie już robić gorąco, już na, już na, na, na samo rozpoczęcie tego sądu. Natomiast z tyłu będą siedzieć wszyscy ludzie, którzy spotkali się z tobą w jakikolwiek sposób, nawet gdy byłeś tego nieświadomy, ale spotkali się w twoim życiu. To będą właśnie ci, z którymi twoje życie się w jakikolwiek sposób skrzyżowało. I teraz wystąpią świadkowie. Kto to są świadkowie? Właśnie ci ludzie, z którymi twoje życie się skrzyżowało. Na przykład jadę samochodem i jedzie przede mną ktoś, szyby zaparowane, ja nie wiem, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, ale ja, jedzie bardzo powoli, ja nie mogę go wyprzedzić i zaczynam mu złorzeczyć. Żebyś w rowie skończył, daj spokój, ja się spieszę, a ty mi tutaj robisz teraz takie rzeczy. I później ten ktoś zjechał na prawo i ja nigdy nie widziałem, kto to był. Ale on przyjdzie na ten sąd i powie, o, ksiądz Nikos, on po prostu, proszę bardzo, złorzeczył mi i, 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 i o mały włos później nie wpadłem do rowu, bo to się okazało, że był pewien mężczyzna. I <clears throat> to będą świadkowie, wszyscy ludzie, z którymi moje życie w jakikolwiek sposób się zetknęło, o których źle pomyślałem. Także oni przyjdą zeznawać nagą prawdę o mnie. Potem wyjdzie oskarżyciel. Kto jest oskarżycielem? Satanas. Po hebrajsku jest oskarżyciel. To jest ten diabeł, który wyjdzie... A, przepraszam, pominąłem bardzo ważną rzecz. Po świadkach zgaśnie światło, będziesz siedzieć przed dwoma ekranami. Jeden główny, drugi wyżej, troszeczkę mniejszy. I ten na tym głównym ekranie zostanie puszczony film. Z czego? Z twojego życia. Fakty twojego życia. Natomiast na górnym ekranie będzie trochę mniejszy. Co będzie szło równolegle do faktów twojego życia? Coś, czego dzisiaj nie widać. Czego? Twoich myśli. I tam będą wszystkie twoje myśli. Może twoja żona, twój mąż zobaczy pierwszy raz, co tak naprawdę o nim myślałeś, o niej myślałeś, co miałeś w głowie. I ten film się pojawi. Po tym filmie wystąpi oskarżyciel. A, i na tym filmie czerwoną podwójną krechą będą podkreślone wszystkie nasze grzechy. I te myślowe, i te uczynkowe. I po tym filmie, jak się skończy, wystąpi oskarżyciel i powie, Proszę Państwa, ja chyba myślę, ja, ja jestem pewien na moim sądzie, że, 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 że nie musimy chyba robić żadnego sądu, bo ksiądz Nikos, sami widzieliście, ile ma grzechów, ile ma tych krech, a tych krech będzie bardzo dużo, o tych was zapewniam. I powie, i dlatego proszę bardzo, jest przygotowana już dla księdza pokój ciepły, bo grzejemy już od dawna. Bardzo proszę, tam już jest wizytówka, ksiądz Nikos Skuras, bo nie wiem, czy wiecie, że już mam przygotowany w piekle pokój. Ale problem polega na tym, że także i ty, i ty, i ty, i ty masz ten pokój już przygotowany. Skąd ja to wiem? Mówi święta Teresa Wielka, bo ona kiedyś miała problem, żeby wejść w życie zakonne, się serio rzucić i Pan Bóg dał jej sen, kiedy anioł ją zaprowadził do piekła i tam zobaczyła swoją celę, już przygotowaną dla niej. I, i, I szatan powie, dlatego uważam, że nie mamy tutaj co dyskutować, proszę bardzo, on już jest, nadaje się do piekła. Później wystąpi obrońca. Kto będzie tym obrońcą? To jest ciekawe, kiedy pytam ludzi, ludzie mówią, no anioł stróż albo nie, Jezus Chrystus, on będzie obrońcą. Ale on musi mieć materiał dowodowy. Szatan, materiał dowodowy, wszystko podkreślone czerwoną krechą w moim życiu. A co będzie miał Chrystus? Może myślisz sobie, moje dobre uczynki. Przykro mi. Bo święty Jakub Apostoł mówi, że wszystkie dobre uczynki przychodzą od Boga, nie są twoją własnością. Jest mi bardzo przykro. Jaki jest materiał dowodowy Chrystusa? On musi mieć jakiś materiał dowodowy. On nie może powiedzieć, ja tu jestem Bogiem, większym od szatana i dlatego ty tutaj, szatanie, się zamknij, a Nikos po znajomości pójdzie do nieba. Nie, nie ma tu znajomości. Na tym sądzie nie ma znajomości. On musi mieć jakiś dowód obrony. Wiesz, jaki jest dowód obrony? Jeden. Krzyż. On przyjdzie, przyniesie krzyż i powie, ale ja wiedziałem, jaki ten Nikos będzie. Ja wiedziałem o wszystkich jego grzechach, o, o, o wszystkich jego niewiernościach. I ja to wszystko wziąłem na krzyż. Nikos, umarłem za wszystkie twoje grzechy, zapłaciłem za wszystkie twoje draństwa, zapłaciłem za wszystkie. Wypiłem wszystkie piwa, które ty nawarzyłeś. Zrobiłeś cierpienie wielu ludziom swoim postępowaniem. Skutki tego cierpienia ja wziąłem wszystko na siebie. I teraz będzie, i powie tobie, Zosiu, Piotrze, Agnieszko, Nikosie, tam jest niebo, jest mieszkanie dla ciebie przygotowane i zobaczysz mieszkanie i powiesz, czyje to mieszkanie? Jana Pawła drugiego takie piękne, czy Matki Teresy z Kalkuty? On ci da lornetkę i zobaczysz, a tam twoje imię i nazwisko. I Chrystus powie to i usiądzie. I teraz musi być sędzia. Kto będzie sędzią na tym sądzie? Bóg! No jasne, bo jest prawda wiary. Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, za złe karze. Teraz moje pytanie brzmi, są ludzie w piekle? Ja wierzę, że są. Jeśli są ludzie w piekle i Bóg ich tam posłał, to ja przepraszam, nie chcę być więcej księdzem w religii katolickiej, dlatego, że jeśli wasz Bóg kogoś wysłał do piekła, to ja dziękuję, to ja nie chcę być takim Bogiem. Ale nie, bo Bóg rzeczywiście jest sędzią sprawiedliwym. Gdybym ja to zanegował, zanegowałbym prawdę Kościoła. Ale Bóg już osądził twoje życie i wydał wyrok. Wiesz, jaki jest wyrok za twoje życie? Mimo tego, że nie popełniłaś nigdy grzechu ciężkiego? Piekło. Za wszystkie moje grzechy, za całe twoje życie jest piekło. Tylko dziewica Maryja nie miała wyroku piekła. Ale wszyscy ludzie mają wyrok piekła. Tylko wiesz co, jaki jest problem? Że Bóg już ten wyrok wykonał. Na kim? Na Jezusie Chrystusie, który zstąpił do piekieł. Jezus Chrystus wziął na siebie wszystkie twoje piekła, wszystkie twoje grzechy wziął na siebie. On poniósł nasze grzechy. I ten Chrystus, ten Bóg już nie jest na sądzie jako sędzia. Ten Bóg jest jako obserwator. Kto będzie sędzią? Kto wyda wyrok? Jak myślisz? Ty. Ty wydasz wyrok. Niektórzy się uśmiechają, uczniowie, jak ja to mówię, mówią, o proszę księdza, fajnie, od dzisiaj dragi, dziewczyny i ja sobie później, jak będę na sądzie, to powiem, to ja chcę do nieba. Głupcze mówię, jak zobaczysz swój film, zobaczysz cierpienie, które zadawałeś. Zobaczysz, że ktoś popełnił przez ciebie samobójstwo i ty myślisz, że będziesz mógł to spokojnie oglądać? Nie. W połowie filmu zerwiesz się i powiesz, to jest moje życie, mój film, nikomu nic do tego. Ja chcę być na wieki sam na sam z moim życiem. Wiesz, co to znaczy powiedzieć, chcę być sam na sam ze swoim życiem na wieki? To jest właśnie piekło. To jest wieczna samotność. Odwagi. Chcę ci powiedzieć jedną rzecz. Te rekolekcje zmierzały do jednego. Żebyś spotkał się z Chrystusem już teraz za życia. Bo kiedy w śmierci się spotkasz z Nim, to On będzie chciał tylko jednego dla ciebie. Żebyś od razu wybrał niebo. Żebyś pamiętał, że wszystkie twoje grzechy są zgładzone. Że On ciebie kocha. Takim, jakim jesteś, taką, jaką jesteś. Że nie gorszy się twoimi grzechami. I chce, żebyś tego doświadczył już za życia. Abyś później mógł, mógł naprawdę pójść za Jego głosem. Żebyś mógł pójść za Nim. Tego ci życzę na ten adwent i, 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 i odwagi. Bo jeśli będziesz miał tego świadomość, to w te święta pojednasz się z kimś, kogo krzywdziłeś, z kimś, z, z kim nie rozmawiałeś. Pojednasz się w te święta. Dlaczego? Bo ta miłość Chrystusa cię do tego pchnie. I to jest celem tych rekolekcji.